Rzeszowski piknik rycerski zorganizowało Stowarzyszenie Zakon Rycerzy Boju Dnia Ostatniego, które zrzesza ludzi zainteresowanych odtwarzaniem kultury średniowiecznej Europy. Liczy sześćdziesięciu członków, z tego większość zrzeszona jest w rzeszowskich strukturach. Interesuje ich głównie okres od połowy trzynastego do pierwszych dwudziestu pięciu lat wieku piętnastego. Na co dzień wykonują różne zawody. Po pracy ubierają zbroje lub habity, budują obozowiska, uczą się tańców dworskich. Podczas pikniku każdy chętny mógł nauczyć się podstawowych kroków tańców dworskich z tamtego okresu, tym bardziej, że nie są zbyt skomplikowane. Społeczność męska wolała jednak na chwilę przeistoczyć się w średniowiecznych wojów. Rycerska pasja pozwala przenieść się w przeszłość. Uczestnicząc w podobnych pokazach, możemy przez chwilę wyobrazić sobie, jak wyglądało codzienne życie kilkaset lat temu.